Cześć, z tej strony Łukasz Ruszkiewicz, Excelman.pl. Dzisiaj kolejne ćwiczenie z rozwijanych list wyboru oraz z funkcji wyszukiwania. Naszym zadaniem będzie uzupełnianie danych w tej tabeli w oparciu o wybór z listy rozwijanej imienia i nazwiska. Mamy tutaj pomocniczą bazę danych pracowników, imię, nazwisko, stanowisko, dział, data zatrudnienia i wynagrodzenie, analogicznie w tym kwestionariuszu. Zacznijmy od listy rozwijanej w kwestionariuszu na pozycji imię i nazwisko. Przechodzimy do zakładki dane, poprawność danych. Wybieramy kryterium poprawności lista, źródło w zakładce dane to będzie lista pracowników. Zatwierdzamy. OK, możemy w tej chwili już wybierać pracowników. Przejdźmy teraz do automatycznego uzupełnienia danych na podstawie imienia i nazwiska. Wykonamy to funkcją WYSZUKAJ.PIONOWO. Szukaną wartością będzie wtedy imię i nazwisko. Zablokujmy sobie to klawiszem F4. Tabela, tablica będzie to cały zakres tej naszej tabeli. Pamiętajmy, że wartość wyszukiwana musi być w pierwszej kolumnie od lewej strony. Blokujemy ten zakres. Numer indeksu kolumny w przypadku stanowiska to będzie kolumna numer 2. Liczymy od lewej 1, 2. Przeszukiwany zakres, dokładne dopasowanie, czyli fałsz. Zamykamy nawias i zatwierdzamy. OK, mamy menadżera. Róbmy drugą funkcję też ręcznie. Szukana wartość, imię, nazwisko. Blokujemy, zaznaczamy zakres, blokujemy F4, numer indeksu kolumny 3, fałsz. I dla kolejnych skopiuję całą tą formułę. Blokowaliśmy adresy, więc możemy sobie to zrobić. Zmieńmy tylko numer kolumny dla daty zatrudnienia 4 i dla wynagrodzenia 5. Dla daty zatrudnienia musimy zmienić tutaj format dla daty i sprawdźmy.
Wydaje się, że jest OK. To byłoby na tyle. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, kliknij przycisk subskrybuj. Pozdrawiam.